Skończyła się pandemia, w związku z czym dostępność części jest naprawdę porządna. Dzięki czemu Marin mógł pójść na grubo przy kompletnej zmianie koncepcji patrzenia na najmniejszy rower terenowy w swojej ofercie. W zasadzie rower M T B, można by powiedzieć pierwszy rower grawitacyjny Twojego dziecka. San Quentin Junior, koło dwadzieścia cali, dostało w tym momencie takie wsparcie techniczne, że z tego roweru Twoje dziecko będzie mogło już wyciskać bardzo wiele. A co takiego? Zostań w tym odcinku ze mną, przekonasz się. Klucz do doskonałości tego roweru jest zawarty w amortyzatorze. To jest ta charakterystyczna podkowa od tej strony. Dla znawców branży wszyscy będą wiedzieli. A ten, kto nie wie, to już tłumaczę. To jest Manitou. Manitou, jeden z bardziej legendarnych amortyzatorów, jeden z, jedna z pierwszych firm dostarczających amortyzatory w ogóle na rynku rowerowym. Model Unit Port. I co tu się takiego dzieje? Dlaczego ten rower nagle zyskał zupełnie nowy standard jazdy? Bo wcześniej tu było ciężkie kowadło od Suntoura X C M, które nie miało prawa ulżyć Twojemu dziecku. Natomiast tutaj mamy powietrzną goleń amortyzatora, którą możemy personalizować przy pomocy pompki i już ten amortyzator można personalizować pod wagę dziecka, które waży minimum czternaście kilogramów. Tak, tutaj jest taka tabelka, na którą patrząc przekonujemy się, od jakiej wagi można zacząć tworzyć tą personalizację i kończy się ona na czterdziestu jeden kilogramach. Czyli ten rower może ładnie też rosnąć z Twoim dzieckiem, a jeśli będzie w ostre triki chciał pójść, jakiś przyszły slop durowiec jibber, no to tym bardziej ten rower może z nim pozostać na dłużej i mniejsza koło, tym można więcej trików wykręcać z tego roweru. I teraz tak, co tutaj się dzieje? Mamy komorę powietrzną i tutaj, jak sobie poczytałem o tym systemie, to mamy osiemdziesiąt milimetrów skoku. To jest wersja Expert R z A B S plusem, który tutaj ma ten tłumik. Jednocześnie mamy tutaj opcję blokady amortyzacji i pełnego otwarcia. I ostatnio nawet jak poskładałem ten rower, mój syn, który waży dwadzieścia pięć kilogramów, przyciskał go, to ten amortyzator naprawdę pięknie pracuje.
I bez problemu pod wagą takiego dziecka to było y, widoczne, że to pracuje. Tu mamy też taką gumeczkę do sprawdzania tego, na ile się ugina amortyzator po pierwszym naciśnięciu, więc tutaj z delikatnego pyknięcia już się robi zejście i to jest ustawione na, właśnie na mojego syna dwudziestopięciokilogramowego siedmiolatka. I tutaj jeszcze ważna rzecz, mamy tak zwaną kontrolę powrotu, czyli rebound. To ma gigantyczne znaczenie, jak szybko amortyzator wraca. I to jest ta hydraulika, którą można ustawić bezpośrednio pod preferencje Twojego dziecka, w jaki teren będzie jechać. Tutaj tak samo są charakterystyczne te kliknięcia, więc to wszystko ma gigantyczne znaczenie, żeby można było doprowadzić do tego, że ten rower naprawdę będzie w przewidywalny sposób pokonywał trasę, a Twoje dziecko z nim będzie mogło progresować. Kolejna ważna rzecz, tu jest oczywiście sztywna oś w standardzie sto dziesięć na piętnaście milimetrów. Dodatkowo Marin powoli w niektórych modelach rozstaje się z producentem opon Vitaire i tutaj pojawił się Delium Versatile, dopisek Light Construction, dwadzieścia cali na szerokość dwa przecinek cztery i jest opcja przerobienia tych kół na bezdętkę od razu. Jak rozmawiałem z product managerem Mattem Saipisem, to właśnie powiedział, że to jest zupełnie inny typ opony, który zupełnie inaczej będzie się zachowywał w terenie i przeanalizował bardzo dużo produktów na rynku dla dzieci i jego zdaniem to jest optimum wagowe, jakościowe. Mieszanka gumy też jest bardzo przyjemna, czyli będzie zapewniała bardzo dobry grip, bardzo dobre łapanie całego podłoża, przyczepność i trakcję. Kolejna ważna rzecz w tym rowerze to jest fakt, że siodełko jest zbudowane w taki sam sposób jak w tych lekkich rowerach Coast Trail, czyli jest lekka konstrukcja, ale jednocześnie to jest adapter, żeby się zmieściło w dużą rurę, ale rozmiar dwadzieścia siedem dwa, ale co jest istotne, to siodełko chowa się w stu procentach do samego dołu. Dlaczego to ma znaczenie? Nie tylko dlatego, żeby Twoje dziecko mogło się rozwijać w kontekście takiej prawdziwej jazdy od malusieńkiego, ale jednocześnie w tym rowerze nie ma opcji instalacji opuszczanej sztycy, no bo nie ma nigdzie tu dodatkowego otworka, ale poprzez całkowite opuszczenie siodełka i właśnie ten szybko zamykacz jesteśmy w stanie w każdej chwili, wjeżdżając w teren, od razu opuścić i balans pełnym ciałem wykonywać. To samo, co by dało nam, dała nam opuszczana sztyca. Gdybyśmy zainstalowali tą opuszczoną sztycę, waga byłaby wyższa o jakieś trzysta gramów, a ten rower chodzi o to, żeby odelżyć, czyli można jeszcze go odelżyć, wywalając dętki i tak dalej.
Kolejna bardzo ważna rzecz. Ten rower nadal może spełniać podstawy roweru cywilnego, więc jeśli jesteś rodzicem oglądającym ten rower w kontekście szukam czegoś dla mojego dziecka, żeby mogło się rozwijać jeżdżąc po górach, ale dobrze by było, żeby miało rower, który się nadaje do jazdy do szkoły, na wycieczki i tak dalej, no to uwaga, mamy tutaj opcję zainstalowania błotników, bagażnika. Ja wiem, że to może wyglądać dziwnie i wszyscy puryści powiedzą, o matko, do takiego roweru błotniki, bagażniki. No właśnie o to chodzi, że można w razie czego zainstalować. Z przodu też w tej podkowie jest otworek na błotnik. Dodatkowo, jeśli chcesz uczynić z tego roweru coś wszechstronnego, na przykład z całą rodziną planujecie jakąś większą wycieczkę zrobić, gdzieś na wakacje, to można z tym rowerem pójść i go rozbudować. Tu mamy otworek do puszczenia przedniej przerzutki. I tutaj dołem wychodzi linka i zainstalować można przednią przerzutkę. Więc to naprawdę może pięknie działać. I z roweru można zbudować naprawdę maszynę bardzo wszechstronną. Z tyłu jednocześnie mamy przerzutkę MicroShift dziewięciorzędową Akolit. Wiecie, co są akolici? To są ci tam stopnie w seminarium. To jest ten, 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 ten akolita, który tam przyświeca świeczką, to jest ten taki podążający małolat. Ale fajne jest to, że to jest bardzo krótki wózek, a jednocześnie ma sprzęgło, czyli ta przerzutka naprawdę bardzo dobrze trzyma w ryzach cały napęd. Nic nie lata. Z przodu mamy zębatkę Narrow Wide, która też bardzo ładnie trzyma łańcuch w ryzach. Dodatkowo, jeśli chcemy rozbudowywać ten rower dalej, to mamy opcję zainstalowania podnóżka. I ogólnie, co ciekawe, kolorystyka tego roweru podąża za tym, co możemy zobaczyć między innymi w Alcatrazie w kole dwadzieścia cztery, czyli w tej dyrtówce juniorskiej. Jest już ten rower przerobiony na naszym kanale, link do niego jest poniżej. A za mną stoi Bayview Trail, taki klasyczny rower. Więcej o tych rowerach będzie w kolejnym odcinku, więc jeśli interesuje Ciebie zwykły rower, bo ten kosztuje trzy tysiące siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć, ten kosztuje tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć. No przepaść, ktoś powie, kto by wydał tyle, rower, tyle na rower dla dziecka. Uwierzcie mi, znam takich wielu. Ale teraz zestawmy sobie te dwa rowerki ze sobą i zobaczmy, jak się one skrajnie ze sobą różnią. To są dwa, teoretycznie bardzo podobne do siebie rowery, a to są dwie kosmicznie inne konstrukcje. Spójrzmy sobie na geometrię tych rowerów. Dobrze, pierwsza rzecz.
Stack, czyli wysokość, na jakiej jest kierownica. I paradoksalnie ten ma wyższy, ponieważ ten ma czterysta trzydzieści dziewięć, a ten ma czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Dlaczego? No bo tutaj <clears throat> amortyzacja poszła w górę i podniosła kierownicę, no ale ten amortyzator, wiadomo, będzie pracował. Reach, czyli zasięg, jak bardzo musimy się wysunąć na tym rowerze do przodu. Tutaj mamy raptem trzynaście milimetrów różnicy, to jest trzysta dziesięć milimetrów, jak jesteśmy w korbach, jak stoimy, kiedy korby są tak i naszym ciałem pracujemy. A tu mamy dwieście dziewięćdziesiąt siedem. Kolejna bardzo ważna rzecz, parametr, który ma gigantyczny wpływ na to, jak ten rower jedzie w terenie. Kąt główki ramy. Tu mamy siedemdziesiąt stopni, tu mamy sześćdziesiąt pięć stopni. Czyli tutaj koło jest o pięć stopni bardziej wypłaszczone, wysunięte do przodu. Tym samym, tym rowerem na zjazdach będzie genialna trakcja, koło idealnie się będzie prowadziło. To jest kąt znany z takich dorosłych rowerów górskich. Ten rower naprawdę świetnie sobie poradzi. Ten Bayview Trail może się nadawać do jazdy po lokalnych parkach, lokalnych laseczkach, ale jeśli przyjdzie co do czego i przyjdzie dziecku pojechać w prawdziwy teren, nie ma szans. Tu w ogóle mamy też przekręcane biegi. To, co dzieci lubią, ale to nie jest bezpieczne w rowerze górskim, bo jeśli będzie jakieś ostre lądowanie i nadgarstek poleci, no to będą, będzie automatyczna zmiana biegów i może się ktoś wywrócić. Tu mamy klasyczne biegi klikane. To ma ogromne znaczenie i to bardzo sztywno działa, jak to wszystko. Oho, mamy dziurę. Kolejny parametr, kąt rury podsiodłowej. Tu mamy siedemdziesiąt pięć stopni, tu mamy siedemdziesiąt trzy, tu, czyli tutaj pozycja jest bardziej przesunięta do przodu, w związku z tym, że jest on dłuższy, czyli musi być rowerzysta bardziej przesunięty do przodu i też bardziej bezpośrednio pedałować. Inny kąt natarcia nogi na korby. To ma też duże znaczenie. Też taka, taki niuans, nie każdy na to zwraca uwagę w geometrii, to jest wysokość suportu od ziemi. Suport to jest ta mufa tutaj, to, to do czego jest korba wkręcona. I teraz tak, w tym rowerku mamy dwieście trzydzieści dwa milimetry od ziemi, a tu mamy dwieście sześćdziesiąt milimetrów, czyli dwadzieścia osiem milimetrów różnicy. Jakie to ma znaczenie? Ogromne, ponieważ jeżdżąc w terenie będzie mniej zahaczeń korbą o jakieś kamyki, korzenie i tak dalej, czyli rower będzie bezpieczniejszy w terenie podczas pedałowania, że będzie mniej opcji na to, żeby się zawadzić o coś tam.
Kolejna rzecz, chainstay, ta długość. W tym rowerze można powiedzieć, że to jest wręcz jamnik. Ma trzysta osiemdziesiąt milimetrów. Jest tak długi ten tył. Tu można też bez problemu podnóżek zainstalować, błotniki i tak dalej. A tu mamy trzysta czterdzieści milimetrów. Taki rower dużo bardziej skręca, czyli cały tył jest bardziej przewidywalny w prowadzeniu, dużo lepiej przyspiesza, napędza się. To ma gigantyczne znaczenie. No różnic w specyfikacji między tymi rowerami jest cała masa. Zupełnie inna korba z narrow wide'em. Tu mamy podstawową korbę z blokadą, żeby łańcuch nie spadał po bokach. Tu mamy podstawowe Shimano Tourney, które po uderzeniu o glebę to cały łańcuch skacze jak oszalały. Dalej mamy w tym rowerze mechaniczne hamulce tarczowe, to już jest hydraulika. Tutaj mamy RevoShifty najtańsze, tutaj mamy porządną manetkę do zmiany biegów. Tutaj mamy dużo inne opony, tutaj też mamy Deliumy, ale zupełnie inaczej wyglądające, zupełnie inaczej się prowadzące i których nie przerobimy na system bezdętkowy. Tutaj mamy sztywną oś z przodu, tutaj mamy, a w tym mamy zwykły szybko zamykacz. Naprawdę różnica między tymi rowerami jest tak kosmiczna, a paradoksalnie wyglądają bardzo podobnie. Co ciekawe, ten rower ma jeszcze czarne malowanie ze złotymi naklejkami, które wygląda bardzo soczyście, ale nadal jest to zwykły rower do turlania się w koło komina. Ten rower jest do bardzo ostrego upalania. Jeśli masz w domu dziecko, które pragnie się rozwijać i być drugim Jackiem Goldstone'em, to jest to. Powiedz, co sądzisz o tym? Widziałbyś, widziałabyś przestrzeń na taki rower dla swojego dziecka, dla kogoś u siebie w rodzinie, czy jednak to jest przesada płacić prawie cztery tysiące za rower, który posłuży przez dwa lata? I dużo lepiej jest wybrać rower za tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli taka cena znośna do przeżycia, jak dla każdego w tych czasach. Jestem ciekawy Twojej opinii, a teraz je zważmy. Ile waży Marin San Quentin? dwadzieścia cali z powietrznym widelcem Manitou. jedenaście trzydzieści sześć. Widelec waży podobno półtora kilograma. No i to już mamy naprawdę rower, który bardzo pracuje. Kosztuje trzy tysiące siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć i już pozwala naprawdę na bardzo agresywną jazdę w każdym kierunku, pod górę, z góry i naprawdę można z niego wyciskać wszystko.